Witam Cię, Romku.
Witam, Jacku.
Trochę w terenie. Jesteśmy przy okazji Twojego wystąpienia, mojego zresztą również, zorganizowanego przez nasz kanał. Chciałbym Ciebie zapytać, ponieważ dużo takich pytań mamy od naszych widzów i naszych słuchaczy, co z tymi kosmitami jest? Czy oni są, czy ich nie?
Czyli z nami.
<laughs> Jeśli tak wolisz. No ja, ja się, ja się czuję człowiekiem, ale tak naprawdę nie badałem tego dogłębnie. Są? Nie ma ich? Widziałeś? Nie widziałeś? Czujesz? Jak to jest?
Jak rano się golimy, to widzimy kosmitę. My wszyscy żyjemy w kosmosie, wystarczy wyjrzeć przez okno na zewnątrz i widzimy, że jesteśmy w kosmosie. Teraz to, że nas od dziecka nie uczono tak myśleć, to nie jest naszą winą. Więc ja też jestem człowiekiem, bo żyję w ludzkim ciele.
Hmm.
Ale jako dusze jesteśmy kosmicznymi duszami, więc jesteśmy two in one. Prawda? Jesteśmy i duszą, i nosicielem światła, żyjącym w ciele ludzkim.
No, to, że jesteśmy nosicielami światła, to nawet da się udowodnić, bo mamy takie rozbłyski w naszych tkankach łącznych, w kościach.
Tak.
To już dawno profesor Sedlak udowodnił, że takie rzeczy się dzieją.
Właśnie, tak, Sedlak.
Bardzo niedoceniany zresztą sądzę, bo dlaczego ich, jego prace nie są na półkach w tej chwili w Empiku? Przecież one są rewolucyjne w postrzeganiu chociażby Stworzyciela. No ale wiesz, ludzie chcą wiedzieć, bo teraz się tak dużo mówi o tych jakichś radach galaktycznych, o tych, że gdzieś się odbywają w jakiejś części kosmosu całkiem blisko, tutaj na przykład na Księżycu, jedni twierdzą, inni na Saturnie.
Na Saturnie.
No tak astrofizycy mówią, że tam lądu nie ma. No, nie, nie jestem pewien, czy to możliwe, chyba że nie w, nie w tym wymiarze. Jakie, jaka jest twoja opinia na ten temat?
Ja traktuję wszelkie tego rodzaju, nazwijmy to plotki, w cudzysłowie, kosmiczne, jako kontrolowane przecieki.
Mhm.
Tak jak w polityce są, prawda, pewne służby specjalne puszczają takie kontrolowane pewne niby ludzie się później podniecają, bo się dowiedzieli na przykład, że Rothschild to jest albo królowa angielska z reptylianką, albo także to wszystko jest nieistotne. To samo, czy to jest na Saturnie, czy na Wenus, czy w innym kibucu, to jest nieważne.
No właśnie. Ale jak to się ma do rozwoju naszej ludzkości?
To się ma w ten sposób, że ta Ziemia, łącznie z systemem słonecznym, do którego ona należy, jest kontrolowana przez pewne istoty astralne, co nie znaczy już te eteryczne, tylko te, że z eteru się obsunęły, upadły, kontrolują i poważne, takie istotne dla historii ludzkiej Decyzje zapadają nad naszymi głowami.
Mhm.
Od początku w gruncie rzeczy, jak się zmaterializowało to wszystko. Na Ziemi żyją istoty w ludzkich ciałach, które służą tym istotom w astralnych ciałach. To są ci, którzy nazywają siebie iluminatami albo tam osobami świętymi i tak dalej.
Mhm. Te wszystkie
Oni służą tym istotom, w zamian za to im się dość dobrze wiedzie, przeważnie żyją w pałacach, w odróżnieniu od bezdomnych.
zauważamy tę, tą różnicę.
<laughs> Tak, od bezdomnych i bezrobotnych, którzy nie są tacy, prawda, zdolni i z, za, nad naszymi głowami są podejmowane decyzje, ci odbierają to, realizują to za naszymi plecami, a my, rodząc się, wchodząc w ten świat, zastajemy go, że taki jest i myślimy, że zawsze tak było i tak ma być. Do czasu, kiedy się nie zbudzimy, excuse me, ale to nie ma tak być.
Otóż to. No właśnie.
No i teraz się zbudziliśmy. Kto się zbudził, się zbudził.
A powiedz, no to wiesz, jeszcze obudzić się to pół biedy, to trzeba zostać obudzonym jeszcze i utrzymywać ten stan e, czujności, e, co zawsze zalecam e, wszystkim.
Teraz trzeba zostać obudzonym właśnie. Tak, tak, tak.
Tylko teraz widzisz, nie, roz, nie rozwiązaliśmy takiej kwestii, e, którą podnoszą, bo tu różne są opinie, że to są jacyś reptilianie, że to są Anunnaki, że istnieją jeszcze Plejadianie, Arkturianie, różne rasy się wymienia i masoni.
Żydzi, masoni, żydokomuna, żydomasoneria.
Masoni to są ci, co chyba w tym, w masarni pracują.
Tak. I robią masaż.
Tak.
No właśnie, więc wiesz, żonglowanie tymi pojęciami zostawmy ludziom, którzy na razie nie bardzo rozumieją ten temat. Prawda jest zawsze prosta i nieskomplikowana.
Na to liczę.
Jeżeli my czujemy, że coś tu z tym światem nie działa i nie podoba się nam to, to znaczy, że to nie jest nasz świat. My żyjemy w świecie, że ktoś stworzył i w zamian za to, że jesteśmy w tym świecie, musimy się opłacać, czy harać. To są podatki. Czy komunizm, czy kapitalizm, czy inny izm. Każdy musi rano iść do pracy, każdy jak idzie na zakupy, musi w końcu płacić podatek za to, że tu jest, w tym świecie.
Myto. Tak.
Dobrze, płacimy, ale możemy się rozwijać już w taki sposób, jak my decydujemy, a nie jak ten świat od nas wymaga. Więc możemy przestać być Żydami, katolikami, protestantami, buddystami i innymi istami tam.
Nie uważasz, <laughs> nie uważasz, że specjalnie nas podzielono na różne religie, żeby zapomnieć o swoim człowieczeństwie?
No, tańczymy twista to. To, no pewnie, to, to są trzody programowane, ludzkie trzody. To nie jest mój wymysł. Ja w latach osiemdziesiątych Byłem w kontakcie, wtedy jeszcze nie było internetu, więc musieliśmy pisać do siebie listy i rozmawiać przez telefon. Bardzo drogo to kosztowało. Ja dzwoniłem z Chicago na przykład do, do Arizony, do Tucson i pułkownik Wendell Stevens do mnie. Ja jechałem albo leciałem samolotem do Tucson i on mi na przykład opowiadał o tych trzodach ludzkich, więc to mi się wtedy najpierw nie mieściło w głowie jeszcze, bo miałem za ciasną głowę, na tego to już nie. Aż tak to nie. Tak myślałem.
I tak mówił o tym, że...
Tak mówił o tym. Dlaczego? Kolonel Wendell Stevens miał żonę Kubankę. Ja mówię miał, bo on kilka lat temu zostawił już ciało, zrobił swoje, założył największe prywatne ufologiczne y, muzeum na świecie, prywatne.
Mhm.
Nienawidzono go za to, że jako wojskowy on takie rzeczy robi i mówi o takich rzeczach, ale on mówi, Roman, mnie już nie zależy. On później już chorował, mówi, miał dziewięćdziesiąt dwa lata, mówi, co, what they shoot me, mówi, zastrzelą mnie, już mi nie... I mówił. Jego żona była Kubańką, to znaczy ona w gruncie rzeczy prawie trzy czwarte świata mówi po hiszpańsku.
Prawda?
Reszta to jest angielskojęzyczna. I tam zero przecinek zero jeden to są polskojęzyczni i hebrajskojęzyczni. To słabo się można coś dowiedzieć. Oni zebrali wiadomości w hiszpańsko- i angielskojęzycznym świecie, które się pokrywały ze sobą. To znaczy, nie tylko, że nas skłócono i pomieszano, ale za pomocą y, y, koloru skóry podzielono nas na trzody.
No to prawda.
Druga rzecz, każdy z nas ma linie papilarne.
Mhm.
Dlaczego? Bo to są linie niewolnika.
Taki identyfikator?
Takie identyfikacje. Nikt nie wie, skąd to się wzięło, bo prawda, są specjaliści nawet od, od papilarnych tych, ale on tak do końca nie wiadomo, tak jest i już natura tak stworzyła.
No pewnie.
Nie natura. Jesteśmy genetycznie naznaczeni. I genetycznie można pobudzać też, niezależnie od tych linii. Na przykład ja byłem świadkiem, zobacz, przed drugą wojną światową nagle ktoś tam z góry, z tych astralnych istot mówi teraz to. I kiedyś, przed tysiącami lat, wstrzyknięto pewnym istotom, uszlachetniono je pewnymi genami, teraz enter i na wir Germanen, to Heil Hitler, Gott mit uns i tak. Po pewnym czasie ktoś nagle pił, założono Izrael, my mamy swój kraj z powrotem, tu tego Semici, Żydzi, cokolwiek.
A podobno nie mieli mieć kraju.
Nie na ziemi.
No właśnie.
Żydzi zawsze mówili, że nie na ziemi i nawet mówili sobie, o czym ja się w Izraelu dowiedziałem, co na ro- nowy rok. Religijni Żydzi sobie mówią Beszana haba Jeruszalim i pokazują palcem do góry. Tam jest Jeruzalem, tam jest Jerozolima, nie tu na ziemi, gdzie ludzie się mordują od tysięcy lat. Już nawet Jezus dwa tysiące lat temu mówił, prawda?
No to
Jerozolima, Jerozolima, ile razy wysyłam do was moich posłańców, ty ich zabijasz. Czyli ci kapłani, którzy tam mieszkali i chcą znowu tam mieszkać i rządzić światem z Jerozolimy teraz, bo się chcą z Watykanu przeprowadzić, co się nie uda.
sądzisz?
Inshallah. <laughs> Więc to, to nie tak miało być. Ale wracając do tego tematu tych czud, on i w hiszpańskojęzycznym świecie, i tu dowiedział się, że w hipnozie różni psycholodzy czy psychiatrzy w hipnozie wypisując ludzi, wypytując, dowiedzieli się o tym, że my jesteśmy pomieszani. Powiem Ci jeszcze jedną rzecz z hebrajskiego. Wiesz, że mieszkam w Izraelu, się nauczyłem o hebrajskim.
No wiem, no przecież, trudno by było się dziwić.
Jest takie słowo, właśnie, jest takie słowo po hebrajsku lebalbel.
Przetłumacz proszę, bo ja nie znam.
Zamieszać. Jak będziesz kiedyś w Izraelu jako, jako turysta i w hotelu rano schodzisz na, na dół na śniadanie, podejdzie kelner albo zgrabna Izraelka kelnerka i spyta się ciebie, mebulbalim, czy chcesz jajecznicę, czyli mieszane jajka. W Biblii jest napisane, że ten, który z góry patrzył, nie Bóg Ojciec nasz Stwórca, tylko Pan z nieba jak patrzał, tak, to jest Pan i sługa.
Właśnie dobrze, że zrobiłeś to rozróżnienie. No.
Natomiast nasz Ojciec jest Stwórcą nieba i ziemi. To jest duża różnica między genetykiem a Stwórcą.
Zasadniczo.
Więc widząc, co się dzieje na ziemi, tu jest wyraźnie napisane, że ludzie się zmów, żyją w zgodzie i chcą budować wieżę, z która będzie sięgać nieba. Na przykład Cape Canaveral, tam jest też taka wieża, z której wysyłają wahadłowce. Ja tam mieszkałem naprzeciw.
Tak.
Więc to wyglądało w ten sposób, że Pan z nieba mówi, słuchajcie, do kogo mówi per wy? Do tych, którzy siebie nazywali Elohim. Elohim w liczbie mnogiej, im, to nie jest tak, jak Biblia tłumaczy, to jest Bóg na polski, und Gott hat gesagt, and God said, to nie jest jeden.
Ja wiem, tak.
Im to jest liczba mnoga, rodzaj męski. Więc istoty te, które uznawały siebie za boskie, stwierdzi, ten mówi do nich, słuchajcie, oni mają jedną mowę.
I dlatego będą tacy jak my. Słuchaj, to cokolwiek oni sobie teraz pomyślą, pójdą i zrealizują to.
Dogadają się.
Nie możemy do tego dopuścić. I Pan z nieba zszedł na ziemię, pomieszał im lebalbel, mebalbelem, pomieszał im te języki. I ludzie się rozpieszli, poszli, po, się pokłócili, każdy poszedł gdzieś indziej, dwanaście plemion Izraela się rozsypało. I każdy mówi teraz swoim językiem, żeby ten drugi go nie zrozumiał. A Pan odleciał sobie właśnie gdzieś na Saturna i mówi, no dobra robota, guys. Cool, man. Więc pytanie jest, dlaczego tym istotom zależało, żebyśmy się nie zjednoczyli. Bo jak my się zjednoczymy, nie będzie można nami manipulować i nas skłócać. A dzisiaj zobacz, tu są Semici, tu są Słowianie, tu są yy, Eskimo. Ja rzuciłem coś o Eskimosach, teraz wszyscy mówią o Eskimosach. Są Mongołowie. My nie, to się odnosi do materii. My nie jesteśmy żadnymi Eskimosami i Żydami. Jesteśmy dziećmi Stwórcy w ciałach ludzkich. Chwilowo, dzięki Bogu. A ten pokłócił wszystkich i to się teraz dzieje. Mamy dążyć do jedności. Się troszkę rozgadałem, wybaczam.
Bardzo dobrze. Ja, ja nie, nie przerywam ci, dlatego że ja mam bardzo podobne zdanie na ten temat.
Wybacz mi to. Bo się nie nazywasz na Z. Ja mam kolegę, że ciągle przerywa, jak się robi wywiad. Ten na Z, wiesz.
Aha.
<laughs> No tak.
Ja prezentuję podobny pogląd. Zresztą dzisiaj po, po tobie będę miał też wykład w tym temacie i też będę na, namawiał ludzi do tego, żeby zweryfikowali swoją pozycję, w której są, czyli tą ludzką i tym, kim są naprawdę, czyli zamieszkują.
Tak, tak, wiem. Tak, tak.
Czy to będzie kraj, czy to będzie ląd, czy woda, czy powietrze, czy ciało, nieważne.
To jest to. Tak jest.
Ten duch, który w nas jest, nie...
Ale razem.
No, no więc właśnie w tym.
Tak, razem.
W tym jest klucz. A może te istoty się boją, że my się połączymy i zrobimy odwet na przykład. Jak sądzisz?
Odwetu się nie boją, to tak jak ty się nie boisz ratlerka. Ale boją się, że jak się zjednoczymy, to wtedy równe przyciągnie do siebie równe. Pewne istoty, a to są nasze rodziny kosmiczne, mówią, no, nadszedł teraz ten czas i dodadzą nam energii. Dopóki my się nie jednoczymy, nie ma z kim współpracować. My też nie wchodzimy do kurnika po to, żeby kury się jednoczyły.
No tak.
Więc tu są istoty, które Nie są zainteresowane, żebyśmy się rozwijali duchowo, żebyśmy się zjednoczyli. Tu nie chodzi już nawet o to, żebyśmy razem lecieli w kosmos. Tu chodzi o to, żebyśmy czuli, że jesteśmy braćmi i siostrami. Takie proste to jest. To nie jest religia Jezusowa jakaś. Wiesz, ludzie piszą takie bzdury, głupi Jezus, tu tak. Jaki głupi Jezus? Jesteś psychiatrą, że wydajesz takie.
No właśnie, skąd opinia?
Z Kanady to pochodzi. Przedstawiciel polskiej Kanady, kanadyjskiej Polonii doszedł do wniosku, że Jezus był głupi. Już nie wiem, czy się znali osobiście z tym, czy nie, ale jedno jest pewne, że
Bardzo odważna opinia, przyznam.
nie, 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 nawet nie mogę współczuć.
E, No tak, bo to trudno zrozumieć nawet trochę, co miał autor na myśli.
Tak, tak. <laughs> No dokładnie.
Co, jakie badania, na podstawie czego?
Ale jedno jest pewne, Jacek, że my mamy się zjednoczyć, żeby się rozwijać duchowo i wtedy przyjdą nasze rodziny, które na nas czekają i nam pomogą, i nasi asystenci, których nie widzimy w tej chwili, się pojawią i to pójdzie w tym kierunku, którego się boją ci, którzy stracą wtedy władzę.
Absolutnie.
Już nie trzymają cugli w rękach.
No nie łapie im się to. No, już nie połatają tych dziur.
Już nie, już nie, już się to wyrywa, już nie.
Mhm.
No to budują sobie jakieś habitaty na Księżycu, na Marsie, myślą, że tam uciekną. Nie uciekną, bo wielka, proces wielkiej przemiany obejmuje cały kosmos materialny. Nigdzie nie uciekną.
Sądzisz, że cały kosmos został y, tak poblokowany, czy tylko my tutaj na Ziemi?
Plan materii jest od mater, od matki.
Mhm.
Został zgęszczony. To jest ta Matko Bosko i tak dalej, która mówiła, chcecie Boga?
Tak, tak.
Dobrze, ale ja jestem Jego matką. Nie, bo Bóg się nie urodził z kobiety. Ciało, które kiedyś powiesili na wieszaku Jezusa, było zrodzone przez kobietę, ale Chrystus nie. I nasz Ojciec, Życie Święte też nie. Mówimy tu o ciałach duchowych, eterycznych. Nie potrzebują przejścia przez portal, który się nazywa kobietą. Albo powiedzmy, każda kobieta jest żywym portalem.
Właśnie trudno by było podej- podejrzewać y, y, duchy o to, że będą miały ochotę się rozmnażać. Jakkolwiek by to miało wyglądać, nie? Nie,
Rozmnaża się i nie tylko, że rozmnaża, ale duchy najpierw się <laughs> tego, a później kupują środki antykoncepcyjne, więc trzeba się na coś zdecydować. Albo lubicie tą robotę, albo nie. No. Nie miało tak być, żebyśmy żyli tylko w ciele, jedli, pili, przetwarzali, rozmnażali się i chodzili do toalety.
y, z-
Tak nie miało być i Stwórca nie miał takiego zamysłu.
Też tak sądzę, uczę y, tego myślenia, tego sposobu postrzegania rzeczywistości.
Tak.
No jak widać, niestety jest jeszcze nas trochę mało, którzy dążą do tej jedności.
Coraz więcej.
Jest coraz więcej, ja też to zauważam, chociażby tutaj to zgromadzenie przecież jest dość obfite, nie?
Słuchaj, taki kraj jak Izrael. Ja mam syna, który mieszka w Izraelu, mam tam y, synową, zarazem jak jest syn <laughs> jest wnuk, który był taki mały niedawno, a teraz jest taki duży.
No raczej.
I on żyje w tym świecie tamtejszym, prawda, ale w domu już jest uczony inaczej. Mówi bardzo dobrze po polsku, notabene. Mam jeszcze...
A jak jest uczony?
No bo w domu wszyscy mówią po polsku i ze mną on zawsze mówi po polsku.
Ale, ale jak jest tam uczony?
A tam on chodzi do szkoły i mówi po hebrajsku. I on żyje w tym, w tej Israeli craziness, oni to nazywają tam. Teraz mam drugi, tak, tak, to jest ta głowa izraelska.
Aż tak.
Mam drugiego wnuka, który urodził się w Chicago, tam jest moja córa, on się urodził w Chicago, jest półindianinem. Moja rodzina jest multikulti. Ale tu jeden drugiego szanuje przynajmniej.
Coś jakoś nie mają nic przeciwko, nie?
Nie, ja jak patrzę, wiesz, siedzi tych dwóch wnuków, jeden blondyn, jeden, wiesz, Indio, to jest coś, to jest multikulti. I oni rozmawiają na takie tematy już, wiedzą, że ten dziadek tutaj mówił o inkarnacjach, o U F O, o tym i to działa. To działa. Ja jestem zadowolony z multikulti. Nie specjalnie z pani Merkel, ale z tym moim multikulti, tak.
Zauważyłeś, że robią się nam takie nakładki, że niby multikulti, o którym ty mówisz, czyli połączenia naszych umysłów, serc, naszego koniec końców ducha, my, my proponujemy, a tutaj mamy taką nakładkę, że, że wprowadza się multikulti, które w rezultacie jest przejęciem kulturowym. Czyli w materii to inaczej wygląda, a my mówimy o czymś zupełnie innym. To żeby nas widzowie zrozumieli w ogóle.
Najważniejszym czynnikiem jest stan świadomości. A czy to będzie Indianin, czy Chińczyk, czy katolik, czy alkoholik, nie jest istotne. Istotny jest stan świadomości. Stan świadomości.
Otóż to. Opowiem Ci, że ja mam takie przykłady ze swojego życia. Przy, przychodzą, dzwonią, piszą ludzie, którzy się wybudzają w tak różnych środowiskach. Od, środow- od środowisk kibicowskich, poprzez doktorów, inżynierów.
Aha.
I zauważyłem, że nie ma tutaj żadnej reguły, ani stan wiedzy, ani inteligencja, ani e, kolor skóry. Nie ma tutaj nic do rzeczy.
Nie. Właśnie wracając do Izraela, więc byliśmy trzy tygodnie temu z Agni w Izraelu i ja tam miałem coś załatwić z takich, wiesz, biurokratycznych spraw z dawnych czasów.
Bo biurokracja jest wszędzie taka sama. Tu, tutaj jest ten sam język. I pewien mój znajomy, wiesz, prywatnie dał wykład. No to słuchaj, tam nagle cała ulica zapełniła się samochodami. Taki kraik. Nie, ja nie mówię o kilku pacjentach, że mnie znają z dawnych czasów, ale tu nagle to tłum, ten człowiek żałował, że puścił to w internecie, że przy, co to tłumy. I ja najpierw dla ludzi z Polski po polsku i później po hebrajsku i trochę po angielsku dał taki, czy ludzie się budzą, aż serce rośnie.
To bardzo dobry sygnał.
Bo dawniej, ja kiedyś sam byłem w takim stanie świadomości, że nie przyszedł na własny wykład. A tu przychodzą ludzie i zadają, wiesz, po pytaniach się czują. To, co dawniej się siło.
Sensowne, tak.
Panie Romanie, czy pan stara się nam powiedzieć, że tu niby jeszcze są inni ludzie w kosmosie? A takie pytania były jeszcze w latach siedemdziesiątych.
Mhm.
Tu ludzie zadają konkretne pytania. Wiesz, po wyjściu, jak ja mogę wrócić tam, skąd ja przybyłem? Pani się mnie pyta. Nie jaka siwa, młoda dziewczyna. Wiesz? Tak. Jeżeli jest młodą dziewczyną i młodą Izraelką, i jeszcze z Rosjanką z pochodzenia, bo jak ja przyjechałem pierwszy raz, Izrael był polskojęzyczny, dziś jest rosyjskojęzyczny.
Naprawdę.
Rosyjskojęzyczny. Radio, telewizja, gazety i jak chcesz coś załatwić, najlepiej po rosyjsku się porozumiewać. Jak mówisz po hebrajsku, to już Ruscy krzywo patrzą. Są dyskryminowani Izraelczycy przez, tak, przez ruskojęzycznych.
W swoim kraju. Coś podobnego.
I to Netanyahu z Putinem obgadali, jak to ma wyglądać widocznie i oni robią dobre interesy. W każdym bądź razie dużo ludzi przyszło i dziewczyna młoda, która, jeżeli jest młoda, znaczy, że skończyła właśnie wojsko, bo tam musi tak być.
Kobiety?
Kobiety, pewnie, no, no nie ma siły, chyba że ona jest bardzo religijna, ale musi udowodnić, że tak żyje naprawdę, że jest religijna, że jej tata, mama i tak co jest u ruskich trudno udowodnić, że tata sobie nie daje w szyi i chodzi z pejsami, to trudno i mówi, nie. Więc ona w domu co innego, tu skończyła wojsko co innego, to są różne programy. Ta dziewczyna nagle zadaje pytania. Mówi, Roman, ale jak to zrobić, żebym ja się już nie zgubiła? Ja chcę wracać do domu, ja nie chcę tak żyć jak moi starzy.
Proszę.
Czyli ona nie chce już wodku i pielmienie i pierogi. Koniec z tym. Ludzie chcą się rozwijać, to jest bardzo fajne.
A tak a propos wracania do domu, co byś powiedział na taki koncept karmy, czy też pułapki inkarnacyjnej? Jakie jest twoje zdanie o tym?
My, tak.
Bo teraz wiemy, że, że nas w jakiś sposób tam przechwytują, no bo skoro jesteśmy wciskani do tych ciał, no to ktoś to musi robić z jakiegoś poziomu. I musi mieć jakiś silny argument, że my wyzwalając się z ciał wierzymy mu, że, że, że z powrotem musimy tutaj yy, do tego kieratu się włączyć.
Nie musimy.
No jeśli...
Tam, gdzie twój skarb, tam twoje serce. Jeżeli ty czujesz, że prawdziwe życie to jest jednak w materii, bo tego można dotknąć, to można powąchać, można posmakować i ty nadal, tylko to jest dla ciebie. No trudno, to trzeba iść do kolejki i od nowa.
I z powrotem.
Niektórzy się wciskają bez kolejki, idziesz do szpitala, do inkubatora, się wciska, później rodzice mówią, skąd się ten wziął tu?
Czasami się mylą.
Czasem się mylą i to nie, nie tu. Ja myślę, takimi pomylonymi duszami to są czasami, wiesz, właśnie ludzie, o których się mówi, że to jest pomyleniec. Ludzie, którzy nie wiedzą, bo demon może być świadomy. Jestem demonem i koniec. I jest demoniczny. Adolf czy Stalin i tak dalej. Ale są pomyleni, on nie wie. Ty się go pytasz, dlaczego, ale dlaczego taki jest? On ci powie, I don't know, I don't know. Ja rozmawiałem w Ameryce z takim człowiekiem i cokolwiek się go pyta, I don't know, I don't know. I te ruchy takie, ty widzisz, że on nie wie w ogóle, co się z nim dzieje. On jest pomylony. W, w rzeczy tego, każdym tego słowa znaczeniu. Nie wie ta dusza, co on tu robi i dlaczego, ale robi tak, jak robi i tych przechwytują. Nie mogą przechwycić ciebie albo mnie, jeżeli, bo żeby ktoś nas jako wolne duchy przechwycił, musi to się dziać, ten proces przechwytywania, każdy proces musi bazować na jakimś prawie kosmicznym.